Program ukazuje postępowania sądowe. Nie wszystkie werdykty są znane lub ostateczne. Oskarżeni są niewinni do czasu prawomocnego wyroku sądu. Zalecana jest kontrola rodzicielska. Jestem Danny Abrams, a to CourtCam. Najbardziej szokujące przypadki sądowe. CourtCam. Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Najpierw Milwaukee, proces Claudette Mitchell. 37-latka przyznała się do zaniedbania skutkującego śmiercią siedmiotygodniowego dziecka w żłobku prowadzonym w jej domu. Mitchell przyznała się do winy, ale dodała, że nie wie, jak zmarło dziecko. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną był tępy uraz głowy. Grozi jej 25 lat więzienia. W sali, gdzie zasiada ponad 50 krewnych ofiary, padają gniewne okrzyki, kiedy sąd skazuje Mitchell na tylko 3,5 roku więzienia. Widząc rosnącą agresję, sędzia Jeffrey Wagner wydaje ostrzeżenie.
This is still courtroom.
To jest sąd, proszę zachowywać się stosownie.
Everybody's going to have to be the decorum of the court.
Ale zostaje ono zignorowane. Chwilę później emocje sięgają zenitu. Po usunięciu Mitchell z sali wybucha bójka między jej zwolennikami i krewnymi ofiary, w tym ojcem dziecka. Strażnicy próbują rozdzielić rodziny, słychać ostrzegawczy dźwięk paralizatora. Ale to nie powstrzymuje przemocy. Bójka trwa dalej. W końcu ojciec i dziadek ofiary zostają skuci do czasu, aż sytuacja się uspokoi. Obaj twierdzili, że tylko się bronili i krótko potem ich zwolniono. Nikt nie usłyszał zarzutów.
Teraz przenosimy się do Atlanty w Georgii na proces Texa McIvera. 75-letniego prawnika uznano za winnego zabójstwa jego żony, Diane McIver. Oskarżony twierdził, że przypadkowo postrzelił żonę, wracając z ich końskiej farmy. Diane była prezeską firmy obsługującej lotnisko. Zdaniem prokuratury Tex zrobił to dla pieniędzy. Nie przyznał się do winy, ale po 19 dniach procesu uznano go za winnego. Przed ogłoszeniem wyroku wypowiedzieli się przyjaciele ofiary.
The actions,
Przeżyłam wielką traumę.
I lost sleep
Nie mogę spać, bo tak bardzo chciałam, żeby to był wypadek.
that it was an accident.
This has been one of the saddest and most
To jeden z najsmutniejszych i najstraszniejszych dni w moim życiu.
to have lost my friend of over 40 years that was more like a sister than a friend.
Utrata przyjaciółki, która przez ponad 40 lat była mi siostrą, zdruzgotało mnie. Potem wypowiedział się McIver. Przez 15 minut mówił dosłownie o wszystkim, poza swoją zbrodnią.
The last week on one
W zeszłym tygodniu jednego dnia odebrałem 11 listów.
of the lady from
Jeden był od kobiety z Irlandii, inny od najbardziej niezwykłej postaci, z jaką korespondowałem.
then there is the most unique individual I think I've ever corresponded with. His name is Trent Jones. He's racehorse jockey in Australia.
Nazywa się Trent Jones i jest jockeyem z Perth w Australii.
But his favorite racehorse has been retired just this year, and now he and Hobart are free to step into the surf and Perth and play.
W tym roku na emeryturę przeszedł jego ulubiony koń, Hobart. Mogą teraz razem swobodnie galopować po plaży. Dziwne oświadczenie trwa dalej. McIver przechodzi do następnej kwestii, dziękując przyjaciołom.
Friends delivering Chick-fil-A, one of my favorites, the most
Dostawcom z Chick-fil-A za moje ulubione smakołyki, których będzie mi brakowało najbardziej. Zanim skończył, miał jeszcze jeden temat, kompletnie niezwiązany ze zbrodnią. To ulubiona drużyna koszykarska chrześniaka.
He's a huge fan of
Jest wielkim fanem Golden State Warriors.
anything. I had to say go Warriors before the statement.
Zanim skończę, muszę powiedzieć naprzód Warriors. Na koniec przeszedł do omawiania 11-letniego związku ze zmarłą żoną.
The luckiest day of my life.
Kiedy Diane mnie wybrała, to był najszczęśliwszy dzień w moim życiu.
And in doing so, we started a relationship that was only described as amazing.
Stworzyliśmy związek, który trzeba nazwać wspaniałym. Kochaliśmy się jak małe dzieci.
We loved each other like small children.
Nie mogliśmy uwierzyć, że może być tak dobrze.
We just couldn't believe it was that good.
Wyjaśnił, jak głęboki był ich związek.
In fact, it became, if people are able to believe, telepathic.
W rzeczywistości stał się telepatyczny. W głowie słyszałem słowa: to jest naprawdę?
And my conscience would hear these words. Is this truly real?
Telepatycznie przekazywała mi to pytanie.
He had telepathically communicated those words. Is this truly real?
Tak, to jest naprawdę.
It is truly real. It is Truly real.
Przed ogłoszeniem wyroku sędzia Robert McBurney odniósł się do słów McIvera.
I'll tell you what's most telling.
Wie pan, co jest najbardziej wymowne?
You had as much time as you wanted to share with me what you thought was important for me to hear.
Miał pan mnóstwo czasu, żeby podzielić się z nami myślami o tym, co ważne. A słyszeliśmy o wyścigach konnych w Australii, Chick-fil-A i telepatii.
We heard about racehorses in Australia and Chick-fil-A and telepathy. I didn't ever hear you say you're sorry for what you did.
Ani razu nie przeprosił pan za to, co zrobił.
To me, that silence speaks volumes.
Moim zdaniem ta cisza jest najwymowniejsza. Pozostało tylko ogłosić wyrok.
The penalty for felony murder is life.
Karą za zabójstwo jest dożywocie.
I'm going to sentence you, count two, to a term of life with the possibility of parole.
Zostaje pan skazany na dożywocie z prawem do warunkowego zwolnienia. McIvera skazano na dożywocie. O warunkowe zwolnienie będzie mógł się ubiegać za 30 lat, kiedy będzie miał 105 lat.
How sick can you be?
Jak tak można? Co jeszcze zrobiłeś?
What else have you done?
Jesteśmy w Myrtle Beach w Karolinie Południowej. To posiedzenie w sprawie kaucji. 49-letni Richard Hilliard został oskarżony o podglądactwo. Zaprosił dwie nieletnie na jacht, trafnie nazwany jachtem kłopotów, i nagrał je potajemnie, gdy brały prysznic. Jedna z dziewczyn znalazła iPada z nagraniem. Zabrała go i pokazała matce, która przekazała go policji. Przed ogłoszeniem wysokości kaucji Hilliard, prowadzący rodzinną firmę, wygłosił krótkie oświadczenie.
I got a family, this is actually major criminal justice.
Zaznałem szkody, to moje pierwsze przestępstwo. Mam dyplom z prawa karnego. Pojawia się jedna z ofiar z rozwścieczoną matką.
This man is supposed to be
Ten człowiek powinien być wzorem, ufaliśmy mu.
community, and we have trusted him. If he knew anything about criminal justice, he would realize that videoing girls
Jeśli studiował prawo, wie, że nagrywanie dziewcząt pod prysznicem z premedytacją jest złe.
in a shower, which was premeditated, is wrong.
Te dziewczęta, ich prawa, zostały pogwałcone.
These girls have lost so much. They are very violated.
Boją się o życie.
They fear their lives. He is a dangerous man.
To niebezpieczny człowiek.
My daughter turned 18, just did her graduation week.
Moja córka niedawno skończyła 18 lat. Przez lata opiekowała się jego dziećmi.
She babysitted for his children for years. How long has this been going on?
Od kiedy to trwało? Od kiedy oglądał moją córkę nagą?
That he has violated my daughter, that he's been looking at her in the nude.
Jak tak można?
How sick can you be?
Co jeszcze zrobiłeś?
What else have you done?
Potem głos zabiera sama ofiara.
To niesprawiedliwe wobec mnie i innych dziewczyn, że musimy mieszkać w tej samej społeczności co on. Wie, gdzie mieszkam, zna moją rodzinę. Przez 2 lata opiekowałam się jego dziećmi.
See what he is speaking.
Dla niej oglądanie tych nagrań było chore.
Thank you.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Wysokość kaucji ustalam na 50 tysięcy dolarów na rewers gwarancyjny. Powodzenia. Hilliard wpłaca kaucję, ale w ciągu doby zostaje zatrzymany ponownie. Odkryto, że nagrywał nago także inne dziewczęta, w tym nieletnie. Staje przed nowym sędzią w sprawie o kaucję. Wyznaczam kaucję w wysokości 175 tysięcy dolarów. Hilliard wpłaca kolejną kaucję, ale jego wolność jest tymczasowa. Policja odkrywa, że w okresie od 8 do 10 lat potajemnie nagrał 16 nieletnich dziewcząt w różnych miejscach. Na jachcie, w domu albo w motelach. Z 8 zarzutów Hilliard przyznał się do seksualnego wykorzystywania nieletnich i posiadania dziecięcej pornografii. Sąd skazał go na 35 lat więzienia. Jesteśmy w Milwaukee w Wisconsin na rozprawie Benjamina Hooksa. 25-latek przyznał się do nielegalnego posiadania broni i 2 zarzutów handlu ludźmi. Zarzuty handlu dotyczyły przetrzymywania w piwnicy kobiety przywiązanej do słupa, którą zmuszał do seksu ze sobą i innymi mężczyznami. Zdołała uciec, kiedy Hooks pojechał do sądu w sprawie pobicia innej kobiety.
This defendant tied the door shut with wire so she could not leave.
Oskarżony zamknął drzwi drutem tak, że nie mogła uciec.
She was given food sparingly and often had to share it with a dog who was nearby.
Rzadko dawał jej coś zjeść, a jeśli już, to musiała się tym dzielić z psem, który również tam był. Przed ogłoszeniem wyroku wypowiadają się kobiety, które twierdzą, że także były seksualnie wykorzystywane przez Hooksa.
Been in situations with him to where he has put guns to the back of my head because I didn't want to do a sexual act with his friend.
Przykładał mi lufę do tyłu głowy, tylko dlatego, że nie chciałam uprawiać seksu z jego kolegą. Potem Hooks cicho zwrócił się do ofiar.
I pray for you every night.
Co noc się o was modlę. Ale zamiast przeprosić, obarczył winą ofiary.
I want y'all to be women, be independent, and stop letting people take advantage of you.
Chciałem, żebyście były silnymi kobietami, żebyście nie dawały się wykorzystywać. Humor Hooksa pogarsza się jeszcze bardziej, kiedy słyszy wyrok 18 lat więzienia.
Hey, Judge.
Wal się, sędzio. Boże. Na widowni słychać westchnienia zdumienia. Adwokat Hooksa wydaje się równie zdegustowany. Jezu.
Y'all too.
Wy też.
Hooks nie kończy nawet, kiedy jest wyprowadzany. Ma jeszcze jedno pytanie do sędziego. Na co się gapisz? Na ciebie. Benjamin Hooks odbywa wyrok 18 lat więzienia w Wisconsin, skazany za handel ludźmi i nielegalne posiadanie broni.
I'm above.
Zamknij się, nie pozwoliłem ci mówić.
Did I tell you talk? What did I tell you?
Co mówiłem na początku rozprawy? Głuchy jesteś?
And I will personally see to it that you never see a free day in your life.
Osobiście dopilnuję, żebyś nie wyszedł na wolność. Jedziemy do sądu rodzinnego w okręgu Putnam w Virginii Zachodniej na rozprawę rozwodową pastora Artura Haiga i jego żony Lilian. Sędzią jest William Watkins III. Spór dotyczy odmowy Haiga co do podpisania dokumentów uprawniających żony do sprzedaży ich domu. Przed rozprawą sędzia Watkins surowo ostrzega Haiga.
Mr. Hague, if you say one word after time, you're going to jail.
Panie Haig, jeśli się pan odezwie, pójdzie pan do więzienia.
Do you understand me?
Rozumie mnie pan?
Yes or no?
Tak czy nie? Tak. Sędzia Watkins jest zły na Haiga, bo uważa, że pastor ujawnił mediom prywatne informacje na jego temat.
After we close here, you went over there and talked to a reporter.
Po wyjściu rozmawiał pan z reporterem.
This morning, I now see an article with a picture of my home.
A rano zobaczyłem artykuł ze zdjęciem mojego domu.
My home.
Mojego domu.
Front page.
Zamknij się.
My wife is disabled.
Moja żona jest niepełnosprawna.
And you,
Jest tam sama. Ty odrażający.
piece of, you put up,
Dałeś im zdjęcie mojego domu.
I swear to you, I'm going to be responsible for anything that happens at my house.
Osobiście odpowiesz za wszystko, co tam się stanie.
I promise you that if I so much
Obiecuję ci. Jeśli ktoś choć mrugnie na mój dom, żonę czy rodzinę, będziesz miał problem.
my wife, my family, you and me are going to have a problem.
W artykule nie pojawia się nazwisko Haiga. Mówię o sędzi Watkinsie jako prezesie lokalnego stowarzyszenia właścicieli domów. Ale to nie powstrzymuje sędziego.
It's disgraceful, but buddy, it's personal.
To haniebne i osobiste.
And I promise you, you will not hear the end of it from me.
Obiecuję ci, że pożałujesz.
You know, when you threaten my family, I will personally see to it that you never see a free day in your life.
Zagrożenie mojej rodzinie osobiście dopilnuję, żebyś nie wyszedł na wolność.
You understand that?
Rozumiesz?
You're going to jail.
Idziesz do więzienia.
I swear to God.
W końcu Watkins się uspokaja i wraca do rozprawy.
You swear to God, the truth, nothing but the truth, self to God.
Przysięga pani mówić prawdę i tylko prawdę? Tak.
Miss Wallace, what's the nature of your motion?
Pani Wallace, czego dotyczy wniosek?
Yep. The closing attorney is requiring his signature.
Podpisu oskarżonego.
All right, Mr. Hague, what's your response?
Panie Haig, pańska odpowiedź.
My response is I cannot sign this against my conviction.
Nie mogę tego podpisać, to wbrew moim interesom.
Watkins orzeka przeciwko Haigowi, który musi złożyć podpis i zapłacić prawniczce byłej żony.
I'm going to direct that Mr.
Pan Haig zapłaci jej $500 nie później niż do piątku.
Hague pays $500 for his services no later than Friday.
I'll sign it. I don't have that kind of money.
Podpiszę, ale nie mam takich pieniędzy.
I don't care.
Nie obchodzi mnie to.
Find it.
To zwykłe kłamstwo.
It's a damn lie, and you know it's a damn lie.
I cannot.
Nie mogę.
Shut up.
Zamknij się. Pozwoliłem ci mówić, co mówiłem na początku rozprawy.
I tell you right at the beginning of the hearing.
Głuchy jesteś?
Deaf? Huh?
Sąd orzeka na korzyść Lilian Haig i nakazuje pastorowi opłacić jej wydatki po sprzedaży domu.
Shut up. I didn't ask you to speak.
Ciszę, nie pozwoliłem ci mówić. Ale Haig złożył wniosek przeciwko Watkinsowi do Sądowej Izby Dyscyplinarnej. Sędzia Watkins przyznał się do przesadnej reakcji i oddał sprawę. Ale to nie koniec. Później ustalono, że od dawna strofował strony i ich prawników.
I don't try.
Ja nie pozwoliłem pani mówić.
Ma'am, I didn't ask you for a speech. I'm not.
Well, I'm not, you.
Ale ja...
Hush.
Cicho.
What, you think this is a little bit now?
Myśli pani, że to śmieszne? Idzie pani do więzienia. Milcz.
Take his ass into custody. I'm tired.
Zabrać dupka do aresztu, mam go dość. Sprawa Watkinsa trafia do sądu apelacyjnego Virginii Zachodniej, który uznaje go za winnego 24 pogwałceń prawa, w tym używanie obraźliwego języka i niedopełnienie obowiązku wpisania zakazów zbliżania się do rejestru. Zostaje zawieszony na 4 lata bez prawa do pobierania pensji.
I have sinned. I am aware that for my crimes, anything short of death.
Zgrzeszyłem. Jestem świadom moich zbrodni. Wszystko poza śmiercią będzie łaską. Bakersfield, Kalifornia. Proces Jonathana Herna. 27-latek przyznał się do spowodowania śmierci Roberta Limona. Zabił go, bo miał romans z jego żoną Sabriną. Chcieli być razem. Limonowie należeli do miejscowego klubu swingersów. Początkowo romans nie przeszkadzał Limonowi. Ale kiedy poprosił żonę, żeby odeszła od Herna, tych dwoje stworzyło plan. Zamiast rozwodu Hern poszedł do pracy Limona, widoczny tu na nagraniu z monitoringu, i zastrzelił ojca dwójki dzieci. Aresztowano go i oskarżono o zabójstwo. Ale prokurator chciał oskarżyć także Sabrinę. Żeby uniknąć kary śmierci, Hern zgodził się zeznawać przeciwko niej.
She was somebody that stood out to me automatically as having that real magnetic personality.
Od razu urzekła mnie jej magnetyczna osobowość.
When you used the word affair, you were having sex with Miss Limon.
Czy uprawiał pan seks z panią Limon?
Yeah, it was a primarily emotional affair, though we were hooking up from time to time.
Tak. To był głównie romans emocjonalny, ale czasem ze sobą sypialiśmy.
We talked about things that I would say normal people who were dating or going out probably wouldn't discuss.
Rozmawialiśmy o rzeczach, o których zwykli kochankowie raczej nie rozmawiają. W końcu zaczęli rozmawiać o zabiciu Limona.
It definitely turned from humor into something that actually began to materialize.
Żarty zmieniły się w poważny plan.
Po analizie dowodów przysięgli uznali Sabrinę Limon za winną zabójstwa, spisku i pomocnictwa w zbrodni. Miesiąc później, kiedy Hearn przyznał się do spowodowania śmierci, stanął przed sędzią Johnem Brownleem, żeby poznać wyrok. Ale najpierw były strażak chciał coś powiedzieć.
To Robert's family and his dear friends, I'm so sorry.
Przepraszam rodzinę Roberta i jego przyjaciół.
I'm sorry for stealing your brother, your friend.
Za to, że zabrałem wam brata przyjaciela.
I'm sorry for the effects of my pride and lust.
Przepraszam za skutki mojej dumy, żądzy i gniewu. I za niewybaczalny romans z żoną Roberta.
I'm sorry for my inexcusable involvement with Robert's wife. I'm sorry for the grief that I caused
Złamałem serce jego matce.
to Robert's mother that broke
Przepraszam jego dwoje dzieci.
to the two children whose dad I took away from them.
Nie zasługuję na przebaczenie.
I'm so sorry. I cannot deserve your forgiveness. I am aware that for my crimes, anything short of death is really mercy.
Jestem świadom moich zbrodni. Wszystko poza śmiercią będzie łaską. Z łaski Boga jestem, kim jestem.
By the grace of God, I am what I am.
Sędzia Brownlee ogłasza wyrok.
To be ordered that defendant serve 25 years, 4 months in prison.
Skazuje pana na 25 lat i 4 miesiące więzienia. 3 miesiące później wyrok słyszy Sabrina z ust tego samego sędziego.
As to count one, murder in the first degree, probation will be denied and the defendant will depart with record 25 years.
Zarzut pierwszy – zabójstwo. Oddalam wniosek o zawieszenie wyroku, skazuje panią na dożywocie z prawem do ubiegania się o zwolnienie po 25 latach. Limon może wyjść na wolność w roku 2036, kiedy będzie miała 56 lat. Dzięki przyznaniu się do winy Hearn może wyjść w roku 2028. Będzie miał wtedy 38 lat.
That's it for this edition of Court Cam.
Na dziś to wszystko. Jestem Dan Abrams. Dziękuję za uwagę.